Nie było spaghetti, a gdzie jest Don Kolkon tak zwany? Tu, na no, ale. ale Ty, Sasio, o mnie dbasz. Chodź tutaj na kolanko do wujka, ho. No dawaj na kolanko do wujka. Nie, dzięki. Zrobię Ci tak patataj, chodź. Cześć. No chodź, zrobię Ci patataj. Przestań. No chodź. Chodź. No chodź. No chodź. Ale nie słuchaj. To ja nie będę wujkiem, ja będę dziadzią. Już do dziadzi dzwoniłam. To chodź, chodź do dziadzi, dziadzia cię na koniach wsadzi. Ha, ha, I ha, zrobimy pata Po. To nikos przyszedł. Dawaj, na kolanko. A ty czemu do mnie dzwonisz, że ten... I... Ja nie dzwonię, ty dzwonisz. Na czemu nie mogę dzwonić w domu? Bo nie Bo może przyjść i powiesz. Ale mogę też zadzwonić? Nie. Mam nie dzwonić? Tata ma hemoroidy i nie może chodzić. No A wiesz co dajesz. mama? Co? No? no. No co mam? No. no co? Mama ma tatę. No. A tata ma mamę. A tata ma mamę. Dawaj siadaj tutaj. A ty się nie słuchaj w ogóle. Jak się nie słucham? No w ogóle się nie słuchaj. A ty się słuchasz? Tak. Słucham Na komputer uważaj. No. Dawaj siadaj tutaj. Nie. No, no, Czemu nie? Czemu nie? No, na musiać. kolanku nie chcesz? Nie. To mama na kolanko. Mam dwa. No właśnie. No, Zobacz. Zobacz. No, no słuchaj mnie go. Przestań, przecież nie gada nic głupiego. Możemy go posłuchać. Jak jest normalny, no. można z nim rozmawiać. Jak my. jest normalny? To nie możemy. A kto nie jest normalny? Ty. Czasami, nie? Chłopie. O, gada głupoty czasami. Ta. Bijemy się? Tak. Znowu odbytologia, cudowisko. Mamo, ty weźmy, cię chcemy być. Przeprowadzimy Gdziemy? właśnie odbytologię. No, nie, nie. Bijemy się? Mam... No, bijemy się. No, ale to nie tak. O, nie tak mocno. Nie, nie tak. Nie tak mocno. Nie tak. Tak leciutko. Tak jak boks, no. To jest, czy... o. Ej! Oj Jezu! On krzesło kopnął. Bija, to, nie o co mnie to bawi, kaka. To, to nie ha, tak. tak, patrz. Nikolaj! o Jezu. Wygrałem! Wygrałem! Pokonał go zamach! Pokaż co się stało! Boli? Tak. W boksie nie boku? można kopać, najmniej mały. Ale widziałeś co on zrobił? No, no on się tak zamach... No nie! Chodzi tak. o to, że on się przed chwilą zamachnął i upadł. Za mocny zamach wziął i uderzył w ziemię. Masz za dużo siły. Ale A? mamy się pić w boksie on kopie. No właśnie, bo jak się bijemy boks, to nie ma kopania, wiesz? No bo nie. Bo w jest... są tylko ręce. Tylko ręce i to się wtedy robi tak. O, cz, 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 I robi się cz, jeden cios. I robi się teraz. I cz, drugi cios. A tata musi. Nie się... kręci się, ząda, tak No tak o się robi, no wiesz. Cz, cz, cz. Bo, bo, mógł to zepsuć. Mógł to zepsuć. zepsuć. Ale aerodynamicznie upadłeś. Dokładnie. Żubik. Wygrałeś. Przymi Żubik. No wygrałeś, żubik. Okaż szacunek tutaj. Nie możesz takim Dobra, idziemy. No i co? Będziesz zdawać i potem od początku. No, że mógł upaść i mogłeś zaczynać, zaczynać od początku? Tak, tak ja mam. Jakby upadł. No, trzeba te Ferrari skończyć i je dać, nie? Ja też. No, znam Ferrari. No, znam Ferrari. Znasz Ferrari? Tak. Znam BMW i zna też. Mustanga. Mustanga. I Ferrari. Skoda. <grywa> I Lamborghini. Lamborghini? Tak. Da. Bo tak takiego mam w gierce komputerowej. Tak. No. To Ci mówię. o Znaczy nie, na, na tablecie. <grywa> Dobra, idziemy. No. To, ja chodzę jakąś apkę. Jaką apkę? Dobra, ja jestem. E, było PVP grane tutaj. Tyle wam mogę powiedzieć. Tata. Co jest? Co? No, mama chce z na spacer. Nie chce iść mama z wieśką na spacer? Tak, ale może jest zimno. Nie, jest późno. No to jutro pójdziecie. masz tu sobie, wyczynić. Druga, druga strona twarzy. Tu, druga strona twarzy. Okej, okay. ja pączka. Pączka jadłeś? Tak. Okej, okay, bo jesteś tutaj deli bo jesteś tu delikatnie rudny. No. A ja cztery to auto Bo jeszcze myślę, jak je ułożyć, wiesz? Jesz jeszcze jedno. Ju już jest Jeszcze, No, Bugatti nam zostało jeszcze do złożenia. No, a... Tylko te Bugatti jest bardzo duże, wiesz? One ma chyba 5000 komponentów. Te co ty układałeś, ten Mustang ma chyba 1000, to ma chyba 2300, a tamte jest naprawdę duże, nie? I to skomplikowane. To jest, to jest ile? Dużo. 4000 części ma. No.